Witam Was serdecznie. Dzisiaj dla Was mam taki meczyk <laughs> z nietypowym zakończeniem. No jak widzicie, tutaj dołączyło nas, jest 2 do 10. Tutaj graliśmy w piątkę. No tam widać, że tu mecz już się trochę rozgrywał i przeciwnicy mają bardzo dużą przewagę.
No to w piątkę tak nie wygramy, co?
No zobaczymy, czy damy radę tą przewagę tutaj jakoś trochę zrównać tutaj, żeby chociaż może wygrać ten mecz. No nie będę Wam zdradzał, czy <laughs> wygraliśmy ten mecz, czy przegraliśmy.
Tylko dobrze podnosi dopiero na potem tak nie wygramy, nie?
No, obejrzyjcie do końca i sami zobaczycie, co się działo. No tutaj jakiegoś tam w wyniku tam w killach to tam no nie będę miał na pewno, bo <laughs> bardziej mi tutaj zależało na lataniu tutaj i łapania tych piłeczek, żeby tutaj jak najwięcej punktów zdobyć. No, z czatu dźwięk to chyba, nie wiem, czy się nagrał dźwięk z czatu tutaj moich znajomych, ale chyba będzie tylko dźwięk mój to, ale tam możecie dać radę posłuchać, no.
A dlaczego nie można reset zrobić? A, można reset zrobić, chyba. Ładnie. To oni tacy dobrzy nie są.
Our team has the satellite. We've lost the satellite. Our UAV is online. Enemy remote transfer success. Satellite acquired. System hack. Enemy exosuits have been disabled. Satellite uploaded.
No możemy to wygrać jeszcze chyba, co?
Friendly holds the satellite. Warbird support requested. Satellite dropped. Friendly UAV above.
No prawie. Wiesz co, Mejsiu, jak skaczesz, wiesz, którędy jest lepiej? W okno, w okno. Czyli przez pomieszczenie. Mam.
Our UAV is online.
Przez okno jest najlepiej. Mam. Przez środkowe okno przechodźcie. Można zdobywać.
The enemy has the satellite. You have the satellite.
Piłkę, ja zaraz zdobędę. Ja mam taką teraz miejscówkę, że nie ma szans. Mam. Kontrol, ja będę zdobywał. Damy radę jeszcze.
Standing by. Our UAV is online.
Kontroluj piłkę.
Satellite acquired.
Kontroluj.
Our UAV is online.
Jeszcze zdobędę jeszcze jeden, jeszcze wygramy.
Enemy Vulcan in orbit.
Jeszcze raz, weź piłkę, jeszcze raz coś. Kurde, kontroluj.
You have the satellite.
Dam radę. Dam radę.
Remote uplink achieved.
Jest, trafiłem!
Overtime.
No, trafiłem. Nie, wskoczyć nie wskoczyłem, nie dam rady, musiałem rzucić. Musiałem rzucić. No. Nie, to nie dam rady, wiesz, bo patrzę za daleko, to mówię rzucę. Bo była sekunda, co nie? To wiesz, nasz... <laughs>
Uplink.
To dawaj, dawaj, Dawid, ten, kontroluj, kontroluj ten, a ja wezmę.
Take the satellite to the uplink station.
Nie, ale to nie ma co.
Satellite acquired. We've lost the satellite.
Ty tam, Dawid, kontroluj, kontroluj, żeby nie przeszli.
Satellite dropped. Our UAV is online.
Wywalam. Resetuję, Dawid, resetuję. Jest na resetuję.
Satellite returned. Our team has the satellite.
Dawaj, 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 ładnie, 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 miedź, dawaj.
Satellite dropped. Get the satellite back.
Bioro czy kontrolują? Lewa, lewa.
Satellite dropped. We've lost the satellite. Care package inbound.
Dalej, Dawid, kontroluj przy piłce.
Friendly holds the satellite. Get the satellite back. Our team has the satellite.
Leć, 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 ja cię osekuruję.
Satellite dropped. The enemy has the satellite. Satellite dropped.
Mam piłę, musi być kosz. Jest!
Satellite uploaded.
Jest!
Overtime.
Minutę utrzymać.
Uplink.
Dobra, Dawid, blokuj tam.
Take the satellite to the uplink station. We've lost the satellite. Enemy remote transfer success. The enemy has the satellite. Satellite dropped. Satellite acquired. We're winning this fight. Friendly UAV above.
Rzuć, rzuć, kto tam stał?
Satellite dropped.
Podawałem ci. Ty masz go? Masz ją? Masz ją?
We've lost the satellite. Satellite dropped. Friendly holds the satellite.
Jest, to biegnie, biegnij.
Uplink achieved.
Jest, ładnie. Zajebiście.
Now that's how it's done.
Ja pierdzielę, tyle wygrywali.
RTB for debrief.
<laughs> No, kończymy już, koniec, wszystko ten. To weź tam jakieś hasło se zrób i mi wyślij te dane, co ja się zaloguję, a potem ci oddam ten.